Cześć, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o książce pani Beaty Agopsowicz Dajmy sobie drugą szansę. Książka jest czwartą książką z serii Opowieści z Wiary. Wcześniej ukazała się książka Cztery pory miłości, Trudne wybory miłości i Oczy Pana. Pani Beata napisała również powieść pod tytułem Kresowa miłość. Przeczytałam wszystkie jej dotychczasowe książki, a książka Dajmy sobie nową szansę jest książką najnowszą wydaną w tym roku. Pani Beata jest pedagogiem, mediatorem rodzinnym, logopedą. Ma bardzo przyjemny, lekki styl pisania, przez co książkę czyta się z przyjemnością, a fabuła jest tak wciągająca, że ciężko ją odłożyć. Książka ma 344 strony. Tak mnie wciągnęła, że czytałam ją nieraz do pierwszej w nocy i przeczytałam ją w 3 wieczory. Książka Dajmy sobie drugą szansę opowiada o problemach rodzinnych. Zaraz na początku poznajemy 5 bohaterów. Pierwszym z nich jest Antoni, który jest podstarzałym panem, który w młodości porzucił swoją rodzinę. Na starość doskwiera mu samotność i inne konsekwencje jego wcześniejszych decyzji. Będąc u schyłku życia postanawia próbować naprawić swoje błędy. Drugim bohaterem jest Konrad, który samotnie wychowuje trójkę dzieci. Potem jak 2 lata wcześniej zostawiła go żona, musiał wziąć na siebie odpowiedzialność za cały dom oraz za to, by pomóc dzieciom odnaleźć się w nowej sytuacji. Kolejną bohaterką jest Agata. Agata przez trudne doświadczenia dzieciństwa podejmuje w swoim wczesnym życiu złe decyzje, których konsekwencje ciążą jej na sercu i utrudniają jej dalsze życie, przez co jest pogubioną osobą i chciałaby jakoś też naprawić tą sytuację. Kolejnym bohaterem jest Ryszard. Ryszard jest już w małżeństwie 20 lat, jednak nie potrafi wziąć odpowiedzialności za swoją rodzinę. Każdą pracę, którą rozpocznie, kończy po okresie próbnym, a nawet wcześniej. Sytuacja zaczyna ciążyć jego żonie, która musi brać całą odpowiedzialność na siebie, a Ryszard przez swoje doświadczenia z lat dzieciństwa nie umie sobie poradzić z życiem codziennym. I ostatnią bohaterką jest Iwona. Iwona, której życie z początku wydaje się idealne, jest panią architekt najbardziej cenioną w mieście. Jednak później wychodzą problemy. Jej 9-letnia córka popada w uzależnienie od gry na tablecie, przez co staje się agresywna i sprawia problemy wychowawcze, a jej mąż wdaje się w romans i porzuca rodzinę, przez co sama Iwona też wdaje się w romans. Historia tych 5 z pierwszej perspektywy zupełnie dla siebie nieznajomych osób nagle zaczyna się przeplatać na kolejnych stronach i łączyć w jedną całość. Wszyscy bohaterowie próbują naprawić swoje błędy i zawalczyć o swoje rodziny. Często podejmując też złe decyzje, popadają w jeszcze większe tarapaty, jednak w końcu ich serca kierują się w stronę Boga.
a inspiracji do naprawy swoich błędów szukają w kościele. W książce pokazana jest moc przebaczenia oraz konsekwencje tego, jak nieświadome decyzje rodziców wpływają na przyszłe życie ich dzieci. Książka kończy się happy endem dla niektórych z bohaterów, dla niektórych wlewa nadzieję na to, że jeszcze kiedyś będzie dobrze. Uważam, że jest to idealna pozycja na długie jesienne wieczory. Jednocześnie też książka jest pisana w taki sposób, że bardzo rozwija wyobraźnię i nasuwa możliwości rozwiązania problemów. Bardzo podoba mi się to, że książka wlewa nadzieję i pokazuje, że nawet w beznadziejnych sytuacji Bóg zawsze znajdzie jakieś wyjście i że nie warto tracić nadziei, że warto walczyć do samego końca.